Siemaneczko, dzisiaj podjeżdżamy do mojego ziomka Pawła, co go zamknęli, dobrego chłopaka. Yy, nie pozwolili mi na wokandę przyjść, to chociaż rakietę mu zostawię przez, przez przyjaciół dobrych chłopaków tutaj z Wrocławia. Eee! Paweł! Pucuj się!
Kto się pucuje?
Hokus... Kurwa, z Krakowa Paweł!
Tam kurwa szczękość te!
Hokus pokus tutaj!
Trzeba bratem!
Jak tam się trzymasz, mordeczko, w porządku wszystko? Dobrze cię tam traktują?
Jest kurwa to ty! Teraz to już lepszy!
Rakietę ci przywiozłem, na wokandę nie mogę, to moje chłopaki ci tutaj wszystko przekażą.
Kurwa,
PlayStation ci wziąłem.
telewizora nie ma!
Jak nie masz?